Sushi uchodzi za danie, które dość ciężko jest zrobić dobrze za pierwszym razem. Ładnie zrolować, zrobić dobry ryż, który nie będzie za mokry. Ja pokażę, że to wszystko tak naprawdę wcale nie jest takie trudne. Będzie to robione totalnie bez żadnego przepisu. Każdy z was może po prostu stwierdzić, że dzisiaj nie kupuje sushi, tylko robi sam z siebie i wyjdzie na pewno tak samo dobrze. Tutaj przede mną jest Biedronka, właśnie do której zmierzamy. No bo jak dobrze wiemy, najważniejsze są dobrej jakości składniki. Biedronka top quality, nie? Jak myślę o sushi, to oczywiście zawsze jest jakaś tam Filadelfia, no. Biorę serek śmietankowy klasyczny. Po co przepłacać? Biorę ogórka. Biorę jeszcze paprykę.
Mamy paprykę.
Mamy paprykę. No i oczywiście najważniejsze, czyli surowa ryba. Biorę w tym wypadku łososia wędzonego na zimno. I jeszcze takie surimi, to są takie paluszki krabowe. Paluszki z kraba, nawet nie wiedziałem, że kraby mają palce, ale to są ich palce właśnie. Widzieliście moje zakupy. Kupiłem wszystko to, co ja uznałem za sensowne do robienia sushi. Ryż do sushi już mam, tak? I możecie pomyśleć, ha, oszukał was w tytule, pewnie robił sushi z milion razy, sushi yolo, sushi master degree. Ale nie, ja nie robiłem, robiła żonka moja. Absolutnie nie umiem, ale mam właśnie, dlatego mam ryż, dlatego mam też nori, to są takie te liście, takie co w sumie nie wiem po co one są, bo wiem, że da się zrobić sushi bez tego, ale wygląda ładnie, tak? Jak się to zwinie, to wygląda ładnie, tak? Teraz muszę odmierzyć ryż. Będę robił dwie rolki łącznie. Odmierzę 100 gramów ryżu do sushi. Się zapytacie, odmierza, pewnie ma przepis. Dupa, twoja stara ma przepis na mielone. 99, dobra, no zawsze ten 1% to podatek, tak? Ukradli mi, no co ja zrobię. I teraz, każdy by zrobił ten błąd początkujący, ale ja dostałem parę razy opierdol za to, że nie opłukałem ryżu. Tak teraz trzeba opłukać ryż, zimna woda, mieszacie tak parę razy. To wygląda jak to mleko, po które twój stary poszedł 20 lat temu i do tej pory nie wrócił. Teraz to mleko wylewamy. Ryż to nie jest makaron, zobaczcie. Ja nie muszę przykrywać, a cały ryż zostanie w garnku. Drugi raz, dla zasady. Dawno, dawno temu oglądałem jakiś poradnik robienia ryżu. Dosłownie, żeby nie skłamać wam, z 2 lata temu. Może 13. Na jedną porcję ryżu idą dwie porcje wody. Ja zrobiłem 100 gramów ryżu, 200 gramów Nie mam pojęcia, czy dobrze robię.
Wody.
I nie wiem, czy to się przykrywa. Nie mów mi, czy to się przykrywa i nawet nie patrzę. Ja bym nie przykrywał. To jest moje ostatnie słowo i nie obchodzi mnie, co się wydarzy dalej. Wstawiam ryż od zimnej wody. Od zimnej wody wstawiam ryż. Nie mam bladego pojęcia, czy dobrze robię. Na średni ogień. Też kojarzę zasadę, że się tego ryżu nie rusza, także zobaczcie, wstawiłem właśnie ryż i jak będzie to miękkie, to się do was znowu odezwę. Pani oczywiście pierwsza rzecz, jaką zrobiłem przy sushi, okazała się być
Totalnym niewypałem.
To jest gotowy ryż. Ten ryż powinien być suchutki, taki wiecie, aż w tych rączkach się rozpada. Ja mam tutaj sklej, jakąś papę, którą właśnie to jest koszmar stołówki, rozumiecie to? A czy nie chcę odlać, bo mi się zrobił z tego klej.
Why are we still here? Just to suffer?
Kochani, spierdoliłem. Wtopa numer 2. Pamiętacie, mówiłem, że kupię tylko ogórka, bo paprykę mam w domu. Nie mam papryki w domu. Tak sobie uświadomiliśmy, że w sumie mam gorący palnik. Sobie uświadomiliśmy, że nie ma jej w domu. Dobra, mamy ogórka. Ogółem łososia trzeba. Łosoś wędzony. Marinero, to mogła być twoja reklama. Ja go teraz sobie pokroję. Tak samo jak ogóreczka w paski. Gotowi, patrzcie. Pyk. Proszę, druga sztuczka zrobiona. Czyli zostały mi palce kraba, tego ze SpongeBoba właśnie. Podgrzałem je właśnie na palniku gorącym. To jest dobra grubość. Nauczcie się ode mnie taką grubość, którymi możecie. Serek Philadelphia. Philadelphia. Postanowiłem sobie przygotować parę rzeczy. Mam tutaj sławnego rapera do sushi. Mam tutaj również zimną wodę, zimną, bo w niej trzeba maczać paluchy, nakładając ten ryż na nori. Ryż wygląda tak. Kleić się trochę klei, ale były dwie. Ocet ryżowy. RXD cukier. Tu jest cukier.
Miał być ryż.
Teraz trzeba ten ryż doprawić. Daję ocet ryżowy. Nie wiem, jak on jest intensywny w smaku, więc tak tam jak uważam za sensowne. Tak, tyle. I dam też cukru, żeby to słodkie trochę było. Dobra, styka. Użyłem 4 gramy cukru na 100 gramów ryżu. Nawet nie przypaliłem od spodu, ale dziwne, żebym sobie przypalił ryż, który pływał do ostatniego momentu.
Ale kurwa kleja, ja pierdolę.
Kojarzycie może przypadkiem te pierogi z serem z Biedronki? To dokładnie tak smakuje. Są te dwie strony, jedna śliska, druga jest szorstka. Tu jest śliska, to jest taka... Ja bym dał szorstką do środka. Tak z połowę tego ryżu, kurwa ryżu. Kleiku połowę daję na rolkę i rozprowadzam ten kleik. To jest taki, jakbym łapę w gluta włożył. Dobra, i tu zawsze zostawiacie trochę miejsca na górze, żeby namoczyć to i żeby to się zwijało jako tako. Filadelfia, Filadelfia. Teraz ja chciałem to nałożyć, kurwa, ujebałem blat. O, ty, do kleika to elegancko. Ja bym nie rozprowadzał tego, słuchajcie, po całej rolce. Mi się wydaje, że to jest fajne, jak ta Filadelfia jest tak w jednym miejscu. Ogórek, nasze surimi. Widzicie? Mówiłem, że takie fajne będą te paski. Tutaj nie pojedyncza warstwa, dać taką podwójną, żeby ten łosoś to wiecie, no.
Dominował w smaku. Kupiłem to dałem, krótka piłka, nie? No i taka rolka. Zobaczcie, no prezentuje się jak na pierwszy raz. Uważam, zacnie, zacnie. Trzeba namoczyć tutaj. Nie wiem, jak się zwija, robię to pierwszy raz w życiu. Bo na chłopski rozum, jak jest mata, to ja bym po prostu tę matę docisnął. I kochani, pierwsza rolka. No kurwa, no co, no ktoś powie, że to brzydkie jest? To jest pierwsza rolka zrobiona przeze mnie i dla porównania moja żona zrobi drugą rolkę swoją.
Wygląda jak siusiak.
No i tak wygląda moje sushi oczywiście. To jest moje, dla porównania to jest mojej żony. Zobaczcie, no. No jakaś jest różnica. No nie oszukujmy się, jest. Jakby zobaczcie, jakie te rolki są nabite. Jak mało jakby tutaj jest przestrzeni między nimi. A moje są przede wszystkim jakieś zniekształcone, jakieś floki. I no dużo mniejsze, tak? Także jak ja bym wam sprzedawał sushi w restauracji, to byłbym tym typem, który by was oskamował na hajs. Wy byście mi zapłacili za rolkę, ja wam robię mikrusa i jestem zadowolony. Myślę, że to jest chyba pora, żeby spróbować mojego autorskiego sushi, prawda? Szczyptkę sosu sojowego, szczyptkę wasabi, ale nie dużo, bo to jest jakiś, nie wiem, chemiczny jakiś kupiliśmy, nie mam pojęcia, o co chodzi i strasznie pali. No i próbujemy. Sos sojowy idealnie maskuje to, że ten ryż smakuje jak jakiś karton. Dałem dużą ilość łososia, przez co ten łosoś najbardziej bije w smaku. Ogórek chrupie, jak na pierwsze sushi. Mi to smakuje, dałem dużo Filadelfii. Serka z Biedronki. Spróbuję jedną roleczkę bez żadnych dodatków. Mydło jak cholera. Powiedz mi, jakie zrobiłem błędy. Co zrobiłem nie tak? Bo ogólnie efekt jestem całkiem zadowolony, ale jakie błędy zrobiłem? Co sprawiło, że moje sushi jest gorsze, niż by mogło być?
No, po pierwsze to proporcja ryżu do wody. <laughs>
Za dużo wody w sensie na starcie już dałem.
Tak, to jest 1 do 1. Ryż powinno się przykryć. No za mało napakowałeś rolkę, było w niej za mało składników. I źle rozprowadziłeś ryż, bo miałeś takie blind spoty trochę.
I to tyle? Tak to sobie poradziłem?
No.
Ten odcinek można podsumować następująco. Nie kupujcie sushi, zróbcie sobie gorsze w domu. Trzymajcie się i do usłyszenia.